Cześć, dzisiaj kolejny film serii Angielski z Danielem. Dzisiaj skupimy się na czasie Past Perfect oraz zdaniami z Past Simple. Past Perfect to jest czas zaprzeszły. Oznacza to, że mówimy zdania tej konstrukcji, które na przykład wydarzyły się, zanim wyszliśmy z domu, zanim poszliśmy do pracy, zanim wyszliśmy do szkoły. Budowa tego zdania to jest osoba, had i czasownik w trzeciej formie, czyli końcówka ed, trzecia forma lub trzecia kolumna czasowników nieregularnych. I tak, zjadłem śniadanie przed pracą. I had had a breakfast before work. W skrócie I'd had a breakfast before work. Tutaj zamiast eat daliśmy have w trzeciej formie jako jeść, czyli had. Czyli mamy had had, w skrócie I'd had. Na przykład I'd worked in Warsaw before. Pracowałem w Warszawie wcześniej. Cała forma to byłoby, cała zdania bez skrótu to był I had worked in Warsaw before. Czasem ten czas występuje również z czasem past simple. Zanim wyszedłem do pracy, zjadłem śniadanie. Before I left w past simple, I'd had a breakfast, past perfect. Zjadłem śniadanie, bo to się wydarzyło, zanim wyszedłem. Zanim wróciłem do domu, zjadłem obiad w restauracji. Before I came back, past simple, druga forma, I'd had a dinner in the restaurant. Zjadłem obiad w restauracji, bo to się wydarzyło, zanim dojechałem do domu. Pytania robimy przez to, że had idzie przed osobę i dalej utrzymujemy trzecią formę czasownika, jak w każdym perfekcie. Had you had a dinner before? Czy zjadłeś obiad wcześniej? A gdzie wcześniej pracowałeś? Where had you worked before? No i przeczenia to jest osoba, had plus not i trzecia forma czasownika. I hadn't worked in Warsaw before. Nie pracowałem wcześniej w Warszawie. They hadn't ridden a bike before. Oni nie jeździli na rowerze wcześniej, czyli had not, mówimy w skrócie hadn't. Tyle. Dziękuję. Pozdrawiam. Hej.